175. rocznicę urodzin naszego arcywieszcza, naszego nadpisarza, artystyczna Bohema Cieplitzka w maseczce, bo barber zamknięty, i w kapelutku, bo fryzjer zamknięty. To w trosce o wrażenia estetyczne naszych fanów na tej oto bijącej rekordy popularności stronie na Facebooku postanowiła uczcić w najlepszy możliwy sposób, to znaczy popularyzacją twórczości naszego mistrza. Uwaga, teraz nastąpi popularyzacja poprzez przytoczenie cytatu, który naszym zdaniem najlepiej, najpełniej i najgłębiej oddaje ducha geniuszu. Uwaga, cytuję. Nic to.